Cześć kochane, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Ja nazywam się Aśka Dobosz i jestem makijażystką. Dzisiaj moją modelką jest Edytka, którą już nie, myślę, że raz na pewno w jakimś filmiku wystąpiła, a jeżeli nie, to w Metamorfozie. Uwielbiam ją malować, no jest po prostu przepiękna. Dzisiaj będzie dosyć energetycznie, kolorowo. Wiem, że większości z Was pogoda nie rozpieszcza, jest deszczowo, jesiennie, więc myślę, że taka dawka energii się tutaj przyda. Ja z kolei lubię taką pogodę, więc ja nie narzekam. Zaczynam oczywiście od pielęgnacji. Ostatnio moja ulubiona pochodzi od marki Miya. Używam kremu pod oczy oraz kremik Call Me Later na całą twarz. Ten kremik jest takim hitem marki, bardzo serdecznie Wam polecam. Ziaja, <laughs> maść na brodawki sutkowe dla kobiet w ciąży, idealna na usta. A na powieki ląduje standardowo baza od NYXa, NYX Glitter Primer i nakładam pierwsze cienką warstwą syntetycznym płaskim pędzelkiem. Następnie wklepuję sobie zwilżoną gąbką. Kiedy baza delikatnie mi zastygnie na całą powiekę ruchomą aż po brwi, nakładam korektor Catrice Liquid Camouflage. To są takie kroki, których w makijażu nigdy nie pomijam. Wiadomo, jeżeli to jest makijaż dzienny, to sobie odpuszczam. Natomiast w takim profesjonalnym makijażu chcę, żeby wszystko się perfekcyjnie trzymało i tych dwóch kroków po prostu nie pomijam. Sięgam po paletkę od Makeup Atelier Paris, która zawiera 5 takich ciepłych odcieni i brązu, i pomarańczy, i delikatnej żółci. I sięgam po cień ten środkowy. One nie mają chyba żadnych nazw ani numerków, przynajmniej nie kojarzę. I puchatym pędzelkiem od Boho Beauty ten taki pomarańczowy cień wtłaczam w zewnętrzny kącik oraz w załamanie. Drugim cieniem z kolei rozcieram granice tego cienia również pędzelkiem od Boho Beauty, które są cudownie miękkie. Czwarty cień z kolei, czyli taki bardzo cieplutki brąz, który posłuży mi do przyciemnienia zewnętrznego kącika oka. Pierwsze wtłaczam go w powiekę i dopiero później delikatnie rozcieram ku górze. Na drugim oczku dokładnie to samo. Jeżeli potrzebuję, to dokładam tego kolorku i ponownie rozcieram ku górze. Sięgam po paletkę Mio i Beauty Vitrix Instaglam. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam, bo zawsze mylę nazwę tej paletki, nie wiem dlaczego. I biorę taki piękny, miedziany cień i oczywiście wtłaczam go na wcześniej nałożoną, dołożonej delikatnie bazy z NYXa.
Wtłaczam, od razu również rozcieram granice. Wracam do korektora od Catrice i nakładam go na dolną powiekę. I również robię to pierwsze syntetycznym płaskim pędzlem, jest mi po prostu tak wygodniej. Później sobie fajnie wszystko rozetrę i wtłoczę małą gąbeczką. I również z paletki od Miya sięgam po ten piękny pomarańcz. Chciałabym, żeby ta dolna powieka tutaj dzisiaj rządziła. I również pędzelkiem od Boho Beauty, takim już bardziej zbitym, idealnym właśnie, żeby mocno zaznaczyć dolną powiekę, wciskam ten cień we wcześniej nałożony korektor. Staram się Wam w międzyczasie też trzymać produkty przy twarzy modelki, żebyście widziały dokładnie te produkty, natomiast muszę się do tego przyzwyczaić, <laughs> nie zawsze mi się to udaje, ale też nie wiem, czy jest to potrzebne, więc dajcie mi znać w komentarzach. Affect Evening Mood i numerek 006. Piękny taki pomarańczowo-żółty cień ląduje w wewnętrznym kąciku. Dzisiaj zaszalałam troszeczkę z ilością palet, ale właśnie szukałam takich połączenia takiego idealnego, właśnie takiego jak sobie gdzieś tam w głowie wymyśliłam. Kobo Fantasy Pure Pigment. I to jest Peachy Cocktail z numerkiem 106 i nakładam go na dolną powiekę zwilżonym pędzelkiem. Zobaczycie, jaki daje przepiękny efekt. I ja powiem szczerze, że zapomniałam o tym pigmencie, a on tak naprawdę będzie się idealnie spisywał w makijażu ślubnym, bo mamy tutaj mieszankę właśnie brzoskwiniowych i różowych tonów. Sięgam po korektor od Maybelline Fit Me. Jest to naprawdę jeden z moich ukochanych korektorów. Jeżeli jesteście go w stanie jeszcze dorwać na promocji, to już w ogóle taniocha, a jakość naprawdę rewelacyjna. I troszeczkę inaczej tutaj działam, bo nakładam go pędzelkiem do blendowania cieni. Chciałam sobie spróbować, ponieważ u wielu makijażystów widziałam właśnie, że korektory czy nawet podkłady nakładają pędzlami kompletnie do tego nieprzeznaczonymi. I powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo fajnie się mi tutaj pracowało, tylko od razu za dużo po prostu nałożyłam tego korektora. Trzeba sobie go po prostu tak jakby dawkować, żeby on się dużo fajniej rozcierał, żeby nie wchłaniał się tak w ten pędzelek. Ale powiem Wam, że naprawdę no dobrze mi się pracowało, dużo lepiej niż gdybym manewrowała innym syntetycznym pędzlem. Sięgam po podkład nawilżający od marki Affect Skin Expert i sięgam tutaj po numerek 2. Są dostępne, z tego co pamiętam, 4 odcienie. To są naprawdę bardzo mocno nawilżające podkłady, przepięknie wyglądające na skórze, mające lekkie, średnie krycie.
Kat Von D, konturowanie na mokro, czas start. I nakładam sobie syntetycznym pędzlem pod kość policzkową i tak delikatnie na nią, jeżeli chcecie tak jakby unieść troszeczkę twarz, to to jest dobry wybór. Oczywiście czoło, boki twarzy, ponieważ tutaj kształt twarzy Edytki mi na to pozwala, linię żuchwy i boki szyi. Wszystko sobie wtłaczam. Tak dużo gadałyśmy, tak. Ja się z moimi modelkami uwielbiam, uwierzcie mi, nie byłybyśmy w stanie siedzieć cicho. <laughs> Nie ma takiej opcji. No chyba, że na czymś się skupiamy albo coś, to wtedy tak, to wtedy owszem, nie gadamy, ale no uwielbiam swoje dziewczyny, więc i uwielbiam z nimi gadać. O, moja głowa, bardzo ładnie, tak, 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 przepraszam, nie wycięłam tego, <laughs> nawet nie zauważyłam, więc bardzo Was przepraszam. No, tak więc, no. <laughs> Wybaczcie, mam nadzieję, że to się więcej nie powtórzy, ale nie skontrolowałam tego. Wiecie, ja nie jestem zbyt dobra z technicznych rzeczy, więc to jest cud, że ja potrafię przyciąć i podłożyć głos i muzykę do filmiku. To jest naprawdę dla mnie po prostu mega wyczyn. Wracamy do makijażu. Róż w kremie od marki Golden Rose. Od kiedy kupiłam, to uwielbiam. Uwielbiam też ten efekt, bo dużo osób się mnie pyta, po co konturować na mokro. Ten efekt na zdjęciach jest bardzo miękki, taki plastyczny. I to mi się właśnie podoba w konturowaniu na mokro. Sięgam po paletkę Matt Bronzing od Kobo i taki neutralny bronzer, z tego co pamiętam, i nakładam dokładnie w te miejsca, gdzie wcześniej konturowałam na mokro. Mam nadzieję, że moja głowa już się w kadrze nie pojawi. I druga strona twarzy dokładnie tak samo. Tutaj musicie uważać, żeby za bardzo nie poruszyć warstw konturowania na mokro, dlatego ja bardzo takimi delikatnymi ruchami <laughs> wtłaczam albo wklepuję i dopiero później rozcieram, żeby nam nie powstały plamy. Mineral Series Natural Glow od Kobo i to są tak jakby trochę rozświetlacze, trochę cała paletka do konturowania. Ja w każdym bądź razie uwielbiam róże rozświetlające, więc użyłam tego rozświetlacza różu jako różu, a rozświetlacza jako rozświetlacza.
I tutaj właśnie przypomniałam się, żeby też pokazywać paletkę z boku, więc... I pamiętajcie, żeby rozświetlacz nakładać na boki twarzy, na czole, a nie na środku. Puder RCMA transparentny, który ma nie bielić, ale mimo wszystko delikatnie to robi, więc uważajcie z ilością. I ja używam do przypudrowania twarzy Edytki pędzla od Boho Beauty, który jest przeznaczony w sumie do różu, bronzera. Natomiast ja nie pudruję całej twarzy w tym makijażu, więc nie potrzebuję aż tak dużego pędzla, tylko właśnie bardziej takiego precyzyjnego. Chcę przykryć dodatkowo cienia pod oczami, czyli dokładnie nakładam sobie mocno kryjący kamuflaż od Makeup Forever, ale wyłącznie w dolinie łez, czyli tam, gdzie mamy największe zasinienia, i wtłaczamy małą gąbeczką i dopiero teraz pudruję sobie tą okolicę pod okiem. Żel do brwi od Golden Rose nakładam na brwi. Edytka zrobiła sobie hennę i już jest, ona już nie jest tak mocna, jak widziałam ją na początku, dlatego tutaj już nie podkreślałam brwi, nie chciałam, żeby były za ciemne, więc tylko tym żelem delikatnie sobie je ułożyłam. I wracam do paletki od Affect Evening Mood, do tego takiego żółtego cienia, który nakładałam w wewnętrznym kąciku i rozcieram granice wcześniej nałożonego cienia na dolnej powiece. Oczywiście, jak mogliście zauważyć, w międzyczasie gdzieś tam też przykleiłam rzęsy. Dużo rzęs. Wracam do rozświetlacza z paletki Kobo i na zwilżonym pędzelkiem nakładam go we wewnętrznym kąciku oka. Kombinacja produktów Affect do ust, czyli konturówka i pomadka w takim naprawdę żywym kolorze. Odkryłam tą konturówkę ostatnio i pomadkę, to znaczy tak naprawdę sobie o nich przypomniałam i tak bardzo mi się spodobały, że myślę sobie, o nie, muszę ich użyć w następnym makijażu, a Edytka też tutaj chciała troszkę zaszaleć z kolorem, więc no tak wyszło. Rozświetlamy dekolt Pierwsze zaczynamy od przygotowania, od wyrównania kolorytu dekoltu, więc nakładam na cały podkład cieniutką warstewką, nie potrzebujemy tutaj jakiegoś mega krycia. I mieszanka rozświetlaczy od Lovely, również na cały dekolt. Niestety nie umiem aż tak dobrze ująć tego błysku <laughs> na zdjęciach, ale może tutaj przy nagrywaniu będzie fajnie widać. I rozświetlacz Sensic, który jest, no tu go akurat nie widać tak dobrze, jakbym chciała, ale uwierzcie mi, robi przepiękną taflę, jeżeli uwielbiacie mocno rozświetlony dekolt, no to daje radę. I paletka od Kobo. Delikatnie sobie konturuję dekolt, czyli nakładam ciemniejszy odcień pod kośćmi, pod i nad w te zagłębienia, tak żeby jeszcze bardziej uwypuklić nam kości. I na nie będę nakładać też jasny rozświetlacz, ale wcześniej jeszcze spryskuję całe ciało i twarz mgiełką nawilżającą kokosową od Miya. I teraz dużo bardziej będzie widać ten błysk przy rozświetlaczu nałożonym na mokro. Edytka, poruszaj się. <laughs> I zapraszam Was na metamorfozę Edytki, czyli efekt przed i po, który zawsze jest u niej fenomenalny. Ja Wam bardzo dziękuję za obecność tutaj. Oczywiście zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrypcji kanału. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli coś to zrobicie. A ja się już z Wami żegnam i oczywiście do następnego filmiku. Buziaki, pa pa!